Ty jesteś Bogiem mym, Ty jesteś Panem mym, Ty jesteś Królem mym, tak, tylko Ty. Ty jesteś Bogiem mym.
Chór śpiewa po prostu anielsko i tak naprawdę to chcemy zrobić konkurencję aniołom w Boże Ciało.
Wszystko mnie boli, ale bardzo się cieszę, jestem strasznie szczęśliwa, że już za 4 dni.
Warsztaty uwielbienia w Opolu są dla mnie osobiście wspaniałą okazją, żeby pomodlić się i oddać hołd Bogu.
Ja nie lubię mówić, ja wolę śpiewać.
Oddajemy miejsce Duchowi Świętemu. Wszystkie techniczne sprawy już mamy ogarnięte i teraz Duchu Święty działaj.
Od roku czekam na koncert uwielbienia i wreszcie jest. Już w czwartek, teraz, za 4 dni.
Wierzę w to, że będzie naprawdę świetnie.
Nie mogę doczekać się czwartku!
To już czwartek, zapraszamy na koncert.
Tylko Ty, tylko Ty, tylko Ty, Panie, Ty dałeś życie mi.